Tak patrzę na podgląd w aparacie i wyglądam na strasznie niewyspanego, tak jakby ktoś mi kazał nagrywać, ale ogólnie historia, jaka się za tym kryje, jest następująca. Spałem dzisiaj 4 godziny, wstałem, umyłem się, pojechałem coś załatwić do miasta, właściwie to do centrum, potem wróciłem, poszedłem spać, no i wstałem przed chwilą, no i stwierdziłem, że nie będę się mył drugi raz, bo przed spaniem również zawsze się myję. Także myłbym się dzisiaj 3 razy. A podobno słyszałem, że co za dużo to niezdrowo, nawet jeśli chodzi o mycie się. Także no, nie wyglądam zbyt rzeźko, trudno. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense Battles 2 na moim kanale. No i mam was zaszczyt powitać w pierwszym właściwie takim pilotażowym odcinku z naszej grudniowej drogi do Hall of Masters. Jeżeli jesteście zainteresowani taką serią, jak właśnie Road to Hall of Masters w grudniu, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie pod tym filmem pozytywną ocenę. Dzięki temu zobaczę, ile osób potencjalnie jest zainteresowana na odcinki z tego typu kontentu. Myślę, że ja nie mam zamiaru przedłużać. Przejdźmy sobie do gry, poopowiadam wam trochę więcej o moim pomyśle, o tym jak to widzę, także zaczynamy. Okej, to jest odcinek zerowy, pilotażowy. Odpalamy od razu rankeda, ponieważ nie wiem jeszcze, czy ta seria dojdzie do skutku. Od czego to zależy? Tak naprawdę tylko i wyłącznie od tego, czy wy będziecie tą serią zainteresowani. Jeśli tak, to odcinki z tej serii będą. I to będą często, tylko właśnie zastanawiam się jeszcze, w jakiej formule to zrobić, ponieważ trochę się boję, że wam się te odcinki znudzą, bo tak naprawdę będziemy grali praktycznie cały czas tą samą strategią, bo tak mniej więcej wygląda wbijanie dużej ilości pucharków. Myślałem na początku, czy nie wrzucać filmów codziennie. Tak, codziennie filmy z Bloons Tower Defense Battles 2. I ktoś zapyta, no ale co z innymi seriami? Pomyślałem sobie, że mógłbym po prostu inne serie wrzucać jako dodatkowy film danego dnia. Także mogłoby się zdarzyć tak, że w jakimś dniu byłyby dwa filmy zamiast jednego. Tylko że właśnie, ponownie, to jakby to ma sens, tylko jeżeli ta seria bardzo, bardzo wam się spodoba. Także tutaj też czekam na waszą opinię. Co wy sądzicie o takim pomyśle? Czy oglądalibyście tę serię, gdybym wrzucał ją codziennie? Czy chcielibyście, żebym codziennie nagrywał rankedy? Jestem w stanie to zrobić, bo słuchajcie, dlaczego akurat teraz? Dlaczego akurat teraz staram się o Hall of Masters? W tym momencie jest taka sytuacja, że grudzień jest ostatnim miesiącem, w którym jeszcze regularnie nie chodzę do pracy. W następnym miesiącu idę do pracy, to znaczy w styczniu. A przynajmniej miejmy nadzieję, no już teoretycznie wszystko jest przyklepane, ale wiadomo. Także wydaje mi się, że mogę mieć wtedy mniej czasu, żeby grać, a wiadomo, żeby wbić takie Hall of Masters, to trochę czasu trzeba poświęcić. Generalnie tak, ja na początku nie planuję jakoś specjalnie się doszkalać, jeśli chodzi o samą moją grę.
Zacznę się doszkalać, jeżeli zobaczę, że przestaję sobie radzić. To jest generalnie krótka piłka, nie? Zacznę, wiecie, zacznę jakoś tak więcej rzeczy, jakoś bardziej się doszkalać, czy bardziej się starać, jak zobaczę zwyczajnie, że już sobie nie radzę, bo póki co powiem wam, że te mecze jakieś najtrudniejsze dla mnie nie są, więc póki sobie radzę, nawet jestem na win streaku w tym momencie, póki sobie radzę, to nie widzę też potrzeby, żeby specjalnie jakoś się doszkalać, zmieniać sobie skróty klawiszowe i tak dalej, i tak dalej. Tak długo jak sobie radzimy, no to tak długo sobie radzimy. Przerzucę kamerę na drugą stronę, wydaje mi się, że tu będzie lepsze miejsce w tym momencie. Tak, strategia, którą grałem, jest to strategia, którą pokazywałem już na paru poprzednich odcinkach, także tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Jeżeli widzieliście którykolwiek z tych poprzednich odcinków, jest to tak shooter, mag oraz farma. No i tak, także tak zapewne już możecie usłyszeć, nie mam jako tako jednoznacznego pomysłu, jak ta seria Droga do Hall of Masters powinna wyglądać. Jestem tutaj otwarty również na wasze propozycje, dlatego to jest odcinek zerowy, bo może nic z tego nie wyjdzie, a może wyjdzie z tego, nie wiem, to, że wbiję top 25 w Hall of Masters, no nie wiem. Tak czy owak, chciałbym na pewno, jakby, no mówię, trochę się też rzuciłem na to w grudniu, bo to jest ostatni miesiąc, kiedy tak naprawdę będę miał tyle czasu, żeby móc sobie na to pozwolić. A przynajmniej, znaczy, nie wiem, czy to prawda, bo może się okazać, że wiecie, jak będę... Dawno nie byłem dawno nie chodziłem do pracy, kiedyś chodziłem na wakacje i tak dalej, jakby pracowałem w kilku miejscach. Ale teraz studiowałem, właśnie jakby w tym roku skończyłem studiować, więc jak studiowałem, to skupiłem się bardzo mocno na studiowaniu, nie chodziłem do pracy i tak dalej. Nie miałem też takiej potrzeby, bo studiowałem we Wrocławiu, we Wrocławiu mieszkam, więc nie miałem takiej sytuacji jak moi koledzy, którzy musieli iść do pracy, żeby sobie zapłacić za mieszkanie, no bo mieszkałem we Wrocławiu z mamą. <laughs> No, więc krótka piłka. Więc po prostu trochę się boję, nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądał taki mój, wiecie, work-life balance, czyli i jeszcze kanał i tak dalej, i tak dalej. Na pewno nie zamierzam przestawać nagrywać ani nic z tych rzeczy, o to się nie martwcie, ale po prostu jeszcze nie wiem, jak sobie poradzę z ułożeniem pracy, z ułożeniem przy tym kanału i z ułożeniem przy tym przeprowadzki, bo prawdopodobnie również wyprowadzę się z domu. Planuję zamieszkać z moją aktualną dziewczyną, także jakby to kogoś ciekawiło. Tak się u mnie w życiu prywatnym, w tym momencie tak u mnie w życiu prywatnym sprawy wyglądają. Także mówię, no po prostu jestem trochę asekuracyjnie nastawiony co do tego, czy będę w stanie, czy byłbym w stanie zrobić takie Road to Hall of Masters na przykład w styczniu.
I akurat w ogóle fajnie się złożyło, że ten sezon trwa praktycznie do końca grudnia. Z tego co się orientuję, to on praktycznie równo trwa do końca grudnia. Także idealnie 30 parę dni zostało sezonu, moim zdaniem na spokojnie powinniśmy dać radę to wbić. Startujemy nie od zera, a z poziomu 50 paru pucharków, bo na ten moment mam 50 parę pucharków, więc mam prawie Moab Pita. Może się okazać, że zajmie to bardzo szybko, może się okazać, że w ogóle mi się to nie uda, bo napotkam blokadę. Już przypominam, parę razy byłem na przedostatniej arenie, czyli na ZOMG Superdome. Okej, będzie bardzo niebezpieczna sytuacja za 3, 2, 1, wiecie? Za 3, 2, 1. Polecą te fiolety, nie polecą te fiolety. Po prostu to ulepszę. Po prostu to ulepszę, nie będę się w ogóle tym martwił. O proszę, dzień dobry. Chyba nie było potrzeby nawet tego boostować. Fiolety z regeneracją. No niestety, przez nekromantę. No to jest naprawdę, że <laughs> ludzie się nie mogą nauczyć, że przez nekromantę, ja nawet, ale ja też się nie mogę nauczyć, do tej pory nie wiem, czy powinienem to boostować, czy nie jeszcze. W ogóle odpaliłem skilla pata. Także nie wiem. Mi się wydaje, że może nawet bez boosta bym dał radę. Okej, z tym może być trochę ciężej. Trochę nie jestem pewien. No nie, daliśmy radę, więc spoko. <clears throat> Spoko, spoko. Zostawimy sobie te farmy tak jak teraz są. Jeszcze kupimy tylko jeden upgrade za 16 tysięcy. Tu możemy jeszcze pójść pod ognisko, pod Wall of Fire. Wiadomo, to nam bardzo dużo da. Jeśli chodzi o rusze właśnie z takich na przykład Rainbowów czy Zeber, bo oczywiście jeśli chodzi o rush z fioletowych balonów, to Wall of Fire nam nie da nic. Zboostujmy sobie. A i trzeba uważać, bo to są balony z regeneracją, więc wiadomo, znaczy zboostujmy, użyjmy skilla pata, bo powiedziałem zboostujmy, a oczywiście użyłem skilla pata. Generalnie wydaje mi się, że możemy z nim wygrać. Robimy mój popisowy rush, <laughs> czyli rainbow, zebry i fiolety na to. Ale ma bardzo dobry upgrade. Prawie to wybronił. Ma bardzo dobry upgrade, bo miał zamrażającą małpkę, która jest świetna na tego typu rush, na grupy balonów ogólnie, tylko wydaje mi się, że troszeczkę mu zabrakło tam, no nie wiem, na przykład dlaczego Dartlingana nie ulepszył na rakiety, bo jakby Dartlinganem z rakietami na tej mapie bez problemu by to wybronił, od tego moim zdaniem powinien zacząć. O, wygląda na to, w ogóle jestem na win streaku, więc jak wygram kolejny mecz, to będziemy mieli od razu awans na kolejną arenkę. Chcę tylko sprawdzić jedną rzecz, bo ja zawsze zapominam to z tą zamrażającą małpką. Zobaczmy, primary małpki, Ice Monkey i teraz tak, on miał to, Ice Shardsy, tak?
Tak. Ja mogłem w ogóle w takim razie go kamo balonami przycisnąć. Chociaż nie, czekajcie. Czekajcie, czy... Bo czwarty tier Ice Małpki zdejmuje kamo, ale czy trzeci tier widzi kamo? Czy trzeci tier Ice Małpki widzi kamo? Powiem szczerze, nie mam pojęcia. <laughs> Nie, nie, naprawdę, nie pamiętam. Nie pamiętam. Sprawdzę to sobie po tym odcinku, albo sprawdzę w komentarzach, na pewno ktoś mi napisze. Dino Graveyard, słuchajcie, mapka bardzo długa, mapka, na którą raczej moja strategia nie jest jakaś mega super, bo no nie ukrywajmy tutaj, raczej na długich mapkach late game'owe strategie wiodą prym, tak bym powiedział, więc mamy tutaj, myślę, jakąś strategię z Dartling Gunem na przykład, czy coś w tym stylu, ale mówię, póki co gramy na względnie niskim poziomie. Nie jest to jakiś super niski poziom, ale jest to względnie niski poziom. Tak jak widzieliście, ludzie, często popełniają podstawowe błędy. Podkreślam to jeszcze raz. To nie jest to, że ja się wywyższam, tylko po prostu, bo ja też te podstawowe błędy popełniam, tylko no jakby zwracam uwagę na pewnego rodzaju fakt, tak? No to, co przed chwilą, to, że wygrałem w taki sposób, w jaki wygrałem przed chwilą, no to był swego rodzaju podstawowy błąd. I powiem wam szczerze, zaskakuje mnie, że ludzie tego typu błędy popełniają na poziomie prawie 60 pucharków. W sensie, okej, to nie jest nie wiadomo jak wysoki poziom, ale jednak mówimy tu o 60 pucharkach, nie? W sensie, trochę trzeba grać, żeby 60 pucharków wbić. Nie rozumiem tego placementu Dartlingana, okej, bo wy nie widzicie, bo jest na mojej twarzy, no to się znowu muszę przerzucić. Lepiej byłoby go postawić tu, to wydaje mi się lepszy placement, przynajmniej ja zawsze tak widziałem i tak grałem jeszcze w pierwszym sezonie, jak Dartlingan w ogóle był mega graną strategią, to grałem w ten sposób, że stawiałem go właśnie w tym miejscu i z tego, co się orientuję, pro gracze również ten spot, bo tak to się profesjonalnie nazywa, ten spot preferują. Mogę się skupić w ogóle na farmieniu, bo znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że on nie specjalnie w ogóle robi na mnie jakąkolwiek, wywołuje na mnie jakąkolwiek presję, więc w takiej sytuacji nie ma co specjalnie robić czegoś takiego, co się nazywa overdefending, czyli no po prostu kupowanie nadmiernej defensywy w momencie, w którym tego nie potrzebuję. Gram jednak trochę ryzykownie, bo idę pod farmę i nie mam w ogóle golda w zapasie. Jeżeli on by na przykład na mnie teraz zechciał wysłać różowe balony, to ja bym dużo życia stracił, zanim ulepszyłbym na 2, 3, 0 tack shootera, bo mniej więcej na ten upgrade tego tack shootera musiałbym kupić. Widzę, że ma skin do śmigłowca, który jest mega, mega fajny. Jest to skin za maestrię, tak to się teraz, znaczy tak to się od zawsze nazywa. Czyli jak macie wszystkie piąte tiery, to wiadomo, możecie kupić... Czekajcie, to dalej tak w ogóle działa? Że jak macie wszystkie piąte tiery, to możecie to kupić?
Bo teraz jest inaczej, nie? Za Monkey Money kupuje się piąte tiery i tak dalej, bo kiedyś za expa się kupowało, a teraz jest tak, że za expa kupuje się tylko te kosmetyczne rzeczy i chyba to można było kupić, jak mieliście wszystkie skiny do śmigłowca? Nie wiem, no tak czy owak grał tym śmigłowcem dużo. Wydaje mi się, że to jest strategia, którą jak gdzieś tam kiedyś może widziałem nawet. Usuńmy to. W tym momencie on zaczyna budować na mnie presję, bardzo dobrze. Myślę, czy ja chcę odpalić skilla pata? Znaczy, nie dzieje się na razie nic złego, więc też nie widzę jakoś specjalnie potrzeby, żeby coś takiego robić. Bo no w sumie wiadomo, no trochę życia tracimy, no ale <laughs> na tym ta gra polega, przypominam, że <laughs> w pewnym sensie na tym ta gra polega. Okej, lecą żółte balony i z tym miałbym problem w tym momencie. Gościu daje mi mocno farmić, ale właśnie muszę być wyczulony na coś takiego, co się przed chwilą wydarzyło, czyli że on nagle randomowo puszcza na mnie dużo żółtych balonów, bo z tym mógłbym sobie nie poradzić tylko z tack shooterem. Więc muszę mieć to na uwadze, również runda 11. Chcę zagrać asekuracyjnie, więc wydaje mi się, że może nawet zacznę czerwone balony w tym momencie wysyłać, żeby sobie przeoszczędzić trochę golda. Tak, no na rundę 11 chciałbym mieć tego nekromantę. Nie będę go miał od razu, więc jeżeli on wyśle na mnie insta rush z fioletowych balonów, to mogę mieć trochę problem, żeby to wybronić. Znaczy problem, no sprzedaję farmę i po prostu lecimy w tego. Od razu to kupuję. Mógłbym się bawić w oszczędzanie hajsu i tak dalej, ale nie ma to na tym poziomie jeszcze, nie ma to znaczenia. Wiadomo, mógłbym jakieś pielęgnować dobre nawyki na późniejsze gry, ale tak mówię, póki co nie widzę zagrożenia, więc z tego, żeby kupić to od razu, bo wiecie, to jest, właśnie zrobiłem to, o czym mówiłem, czyli overdefending, tak? On mnie nie rushował, więc po co postawiłem tego nekromantę? No ale w tym momencie już i tak powoli potrzebowałem jakiejś jednostki, żeby nawet zwykłe rushe, jakie ta gra na mnie wysyła, żeby, wiecie, mieć jak wybronić. Czy on sobie poradzi z takim rushem, jaki ja wymyśliłem, czyli coś takiego? Czy to jest kolejny rush, który wygrywa tę grę? Zboostujmy. Zobaczymy, jak mu pójdzie. On oczywiście odpowiada boostem, może sobie poradzić, podpalał skille, więc jak najbardziej jest to dla niego do wybronienia. Ja oczywiście niespecjalnie mnie to boli, że wydałem na to trochę golda, bo wiecie, zyskałem trochę przychodu, w żaden sposób jakoś mega nie uszczupliło to mojego budżetu. Chętnie spróbowałbym czegoś takiego jeszcze raz ponownie, wiedząc, że on tym razem nie ma boosta. Zobaczymy, co zrobi, czy wystarczy to, co ma, żeby sobie poradzić. Przygotowuje się tutaj z kolejnym śmigłowcem, odpalił skilla tego... O, mocno dostał. Fajny jest ten skill, z tego co widzę naprawdę dobrze sobie radzi. Powtarzamy to samo.
Pewnie, że tak. No w tym momencie już jestem trochę na tym stratny, tak? To już nie można powiedzieć, że <laughs> okej, w żaden sposób to nie wpływa negatywnie na mój budżet. W tym momencie z kolei użył boosta oraz poszedł pod laser, który jest świetnym upgrade'em na właśnie grupy balonów. Fajnie, zapowiada się nam trochę bardziej wymagająca gra. Ja w tym momencie raczej przechodzę do defensywy, wbijam sobie około 1000 przychodu. Jeżeli on wysłałby na mnie sterowiec, w tym momencie mogę mieć problem, bo tak naprawdę nekromanta na sterowiec aż taki dobry nie jest. Musiałbym się mocno skupić na defensywie. Ulepszymy na 2.03 tak shootera. Tani upgrade, bardzo dobry. Właśnie dlatego, że tani. Jakby stosunek ceny do jakości jest bardzo spoko. Niedługo runda 22, będzie to runda, w której prawdopodobnie tę grę wygramy. Mam nadzieję, że nam się uda wygrać. Zobaczymy. Nie wiem do końca, ciężko mi określić siłę tych śmigłowców, bo jednak jest to jednostka, którą rzadko widuję na ten moment, więc wiecie, tak to jest. Jak się coś rzadko widuje, to ciężko jest jako tako określić tego siłę. Okej. Używamy pata. Wydaje mi się, że okej. Nie jestem pewien, czy to było potrzebne, ale Wall of Fire. Teraz pytanie, czy na przykład mogę pójść... Okej, bo to są... Też wydaje mi się, że to niepotrzebne, no ale... No ale co? Postawimy sobie maga, mag naprawdę fajny podsterowcy. Wydaje mi się, że bardziej trochę powinienem popracować tutaj nad tym jego placementem. 22 runda, runda, w której oczywiście jestem w stanie wysłać na niego całkiem pokaźny rush, tylko że nie mam w ogóle golda. Nie pomyślałem, mogłem wysłać dwa zombie. Trochę bardziej wymagający jest ten mecz. Ale nie ma dobrego upgrade'u pod sterowce. Gdyby ulepszył pod laser, mógłby ulepszyć pod laser jeszcze. Oczywiście kontruję. Bardzo dobry ruch. Ruch, który ciężko mi, wiecie, jednoznacznie zablokować. <laughs> Aj, jakbym tego skilla wcześniej odblokował, nie? <laughs> No nic, jest jak jest. Bo tutaj bylibyśmy w stanie insta rozwalić to oto BFB. Jakbym chwilę wcześniej tego skilla odblokował. Oczywiście odpalamy mu boosta. On w tym momencie może próbować rushować mnie jakimiś grupami balonów, ale i tak wybroni mnie. Powinien wybronić mnie z tego. Zagrajmy tak. Już nawet ponownie nie ma potrzeby, żebym tak grał.
Sprzedajmy to. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie no. Dobra, mamy to. No, taki już trudniejszy mecz, bym powiedział. Taki już naprawdę trudniejszy mecz. Co ciekawe, bo gościu nie ma jakichś imponujących odznak, ale naprawdę było trochę ciężej. Fajnie gościu kombinował, widział, że jak już się nie wybroni, to kontrował mnie rasami składającymi się z szybszych sterowców, co ma sens, bo generalnie jeśli jest słabszy sterowiec, on porusza się szybciej, więc miał szansę tak wygrać, zresztą tak jak widzieliście. No ale udało nam się wygrać. Dostaliśmy najwięcej, ile można dostać, bo dostaliśmy za tę grę plus 3 pucharki, bo plus 2 z racji tego, że miałem win streak i dodatkowo plus 1 z racji tego, że awansowałem na arenę, z areny na arenę. Nasz kolejny cel to BFB Colosseum, na ten moment 61 pucharków, także tak to wygląda. Zastanawiam się też, czy ja już mogę grać, ile kosztuje mnie zagranie? Aha, potrzebuję 40 tysięcy doświadczenia na pacie i 5 tysięcy monkey money. No będzie trzeba to wbić, na pewno będzie trzeba to wbić, póki co nie chcę zbytnio wydawać tego monkey money, bo no jakoś super łatwo to się nie farmi. Zastanawiam się też, czy grać między odcinkami. To też jest ważna sprawa, nie ustaliliśmy tego. Z drugiej strony, jeżeli mam grać tylko na odcinkach, to to nam się bardzo rozwlecze. Także też nie wiem za bardzo, co zrobić. Ode mnie na ten moment, słuchajcie, to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Dajcie koniecznie znać, co uważacie o serii. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć!